Szukając idealnego partnera, zazwyczaj kierujemy się emocjami. Zauroczenie jednak raczej nie trwa zbyt długo i może okazać się, że najlepszym wyborem jest małżeństwo z rozsądku. I tu pojawia się do tego idealna kandydatka. Nazywa się Toyota Corolla i mimo że liczy sobie już pięćdziesiąt lat, to wciąż może stanowić atrakcyjną partię. Poznajmy ją bliżej. Oczywiście, pół wieku liczy sobie co najwyżej emblemat Corolli, bo ten egzemplarz to zupełna nowość. No, właściwie to mamy tu do czynienia z obszernym liftingiem jedenastej generacji Toyoty, która towarzyszy nam od dwa tysiące trzynastego roku. Choć Corolla to auto, które jest adresowane do klientów, którzy wyraźnie nie lubią zmian, to od razu widać, że wydarzyło się tutaj coś znaczącego. Trudno przechodzi mi to przez gardło, ale to auto wygląda po prostu świetnie. To zasługa przeprojektowanego frontu z agresywną linią lamp, chromowaną listwą i zadziornie narysowanymi wlotami powietrza w zderzaku. Jestem w stanie nawet uwierzyć, że były tu pewne inspiracje projektem Toyoty Mirai, ale konserwatyści nie powinni się wcale zrazić. Choć linie nadwozia prowadzone są bardzo płynnie, to jednak klasyczna sylwetka sedana od razu zdradza, z czym mamy do czynienia. Auris sedan? Niezupełnie. Corolla jest od niego wyraźnie większa i rozstaw osi ma taki sam jak Avensis. To musi się przekładać na przestronność nadwozia i tak rzeczywiście jest. Mnóstwo miejsca na tylnej kanapie, brak uciążliwego tunelu po środku, a jeszcze nie pokazałem Wam bagażnika. czterysta pięćdziesiąt dwa litry. To nie to co Octavia, ale i tak powinno się wszystko zmieścić. Choć wnętrza nie określiłbym już jako spektakularne, to tu także zmiany należy odebrać pozytywnie. W skrócie, kokpit przeniesiono z nowego Aurisa, który pod względem ergonomii i obsługi już zdążył nam się spodobać. Warto wspomnieć, że mamy do czynienia z-, ze specjalną wersją fiftieth Anniversary, która poza tym emblematem odznacza się przede wszystkim niemal pełnym wyposażeniem. I tak znajdziemy tu system multimedialny Toyota Touch dwa plus Go z nawigacją i dostępem do internetowych aplikacji, podgrzewanie foteli i lusterek, półskórzaną tapicerkę i pakiet systemów bezpieczeństwa Toyota Safety. Ale to przecież standard w każdej osobówce tej marki. W takiej konfiguracji kręcimy się już dość blisko Avensisa. Największą różnicę między Corollą a jej większym bratem poczujemy jednak siadając za kierownicą. Widać tutaj wyraźną dysproporcję w jakości materiałów, zwłaszcza w przypadku tej dość plastikowej kierownicy.
Innym małym zgrzytem jest dla mnie praca sprzęgła i skrzyni biegów. Wszystko zdaje się chodzić niemal bez oporów, co wymaga trochę przyzwyczajenia. Poza tym naprawdę trudno się do czegoś przyczepić. Wszystko jest pod ręką, obsługa nie wymaga nadludzkich umiejętności i sprawia wrażenie solidnie wykonanego. No, może system audio trochę odstaje od reszty auta. Trudno też sformułować mi jakiekolwiek zarzuty względem prowadzenia. Może dlatego, że po prostu trudno jest rozpędzić się do prędkości, która spowodowałaby niebezpieczeństwo w zakręcie. Cierpliwości uczy nas przede wszystkim silnik. To konstrukcja, która w pewnym sensie już dawno wyszła z mody. jeden sześć Valvematic, czyli zamiast wszechobecnego turbodoładowania mamy system zmiennych faz rozrządu. Na papierze sto trzydzieści dwa konie mechaniczne. W rzeczywistości charakterystyka silnika wymaga trochę obycia. Na niskich obrotach nie dzieje się nic. Dopiero gdy przekroczymy trzy tysiące osiemset obrotów, zaczynamy czuć jakikolwiek przyrost prędkości, ale to wszystko też raczej w skromnych dawkach. Dynamiczna jazda wymaga więc sporo zabawy drążkiem zmiany biegów i wyciskania z silnika wysokich dźwięków. Nie jest to najprzyjemniejsze doświadczenie, ale przecież to auto służy do spokojnej jazdy. A gdy uda już nam się rozpędzić, to wejście w zakręt nie zniweczy naszych wszystkich działań. Jest po prostu neutralnie. Wszystko pod kontrolą, choć nastawy zawieszenia są skierowane minimalnie w stronę komfortu. Wygodna, bezstresowa, nieangażująca jazda. To domena Corolli. To auto dla tych, którzy szukają środka transportu wyróżniającego się w tych najbardziej przyziemnych dziedzinach. Dla tych, którzy dla rozsądnego wyboru są w stanie wyrzec się
Emocji, zabawy, frajdy z jazdy. Nic z tego tutaj nie znajdziemy. To po prostu przedmiot użytkowy.
Swoją drogą w wersji podstawowej całkiem tani przedmiot. Zaczyna się od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu złotych, choć nasz egzemplarz stoi dokładnie po drugiej stronie skali z ceną na poziomie stu tysięcy. Najważniejsi konkurenci będą jednak plasować się na podobnym pułapie cenowym. Dlaczego więc warto wybrać Corollę? To auto, któremu nie nadasz imienia, nie stworzysz z nim wielkiej więzi i nie zapamiętasz go na całe życie. Ale może przetrwać całe twoje życie i bezawaryjnie wykonywać funkcję, do której zostało stworzone. A w ogólnym rozrachunku to właśnie może liczyć się najbardziej. Na koniec mała prośba. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Zajrzyj też do naszego Facebooka i stronę, gdzie znajdziesz dane techniczne, zdjęcia i więcej testów. Dzięki za dziś i do zobaczenia.